Wszystko, co musicie wiedzieć o wakacjach na Cyprze. To jedno z najbardziej nasłonecznionych miejsc w Europie. Średnio 300 dni w roku świeci tutaj słońce. Na Cyprze mamy dwa lotniska po stronie greckiej. Bardziej popularne wśród połączeń z Polski Pafos i leżąca bardziej na północny wschód Larnaka. Jeśli planujecie spokojniejsze wakacje i plażowanie, wybrałbym Pafos. Jeśli zależy Wam na imprezach i życiu nocnym, lądujcie w Larnace. Stamtąd jest znacznie bliżej do imprezowego centrum wyspy, czyli Ayia Napy. W naszym przypadku niewielkim problemem był fakt, że w teorii nie da się wynająć auta, mając mniej niż 21 lat. Aczkolwiek jeśli dobrze poszukacie i odezwiecie się do prywatnych rentali, powinniście być w stanie ominąć ten problem. Ze swojej strony polecamy wypożyczalnię Viva Car Hire, w połowie prowadzoną przez Polkę, więc bez problemu się dogadacie w kwestii najmu. Na Cyprze obowiązuje ruch lewostronny, a auta z wypożyczalni posiadają czerwone tablice rejestracyjne. Drogi w ogromnej większości są w dobrym stanie, aczkolwiek uważajcie na fotoradary, rzadko mają stałą lokalizację. Kraj podzielony jest na część grecką i turecką. Jednak jako turyści nie musicie się obawiać o sytuację polityczną na miejscu. Wszędzie czuliśmy się bezpiecznie. Na stronie greckiej wystarczy wam dowód osobisty, a na turecką potrzebny jest paszport. Obowiązującą walutą jest euro, a po stronie tureckiej lira. Aczkolwiek my nie zapuszczaliśmy się w tamtym kierunku.